Co warto sobie uświadomić na wczesnym etapie życia? Dostrzegać pozytywne strony nawet w tych sytuacjach, które są wbrew pozorom negatywne. Żyć i podejmować decyzje według własnych zasad, nie porównywać się z innymi, znać swoją wartość i budować pewność siebie, ponieważ inni nie uwierzą w ciebie pierwsi, to ty musisz uwierzyć w siebie, nawet jeżeli inni będą w ciebie wątpić. Nie opierać się na rzeczach, kolekcjonować wspomnienia i to, co podczas różnych wydarzeń w twoim życiu miało największą wartość. Nie zamartwiać się tym, co było kiedyś i tym, co może się wydarzyć w przyszłości. Żyć chwilą, jeżeli to jest możliwe. Otaczać się pozytywnymi ludźmi, skupiać się na tych relacjach, które dają tobie największą wartość i przebywać w takim towarzystwie osób, z którymi czujesz się najlepiej. Sprawdzić, czy przypadkiem nie wracają do ciebie te osoby, które najczęściej w ciebie wątpiły. Twoimi najważniejszymi zasobami są czas i zdrowie, dbaj o nie. Ciesz się małymi chwilami, doceniaj małe rzeczy. Dzięki temu twoje oczekiwania względem innych i przedmiotów będą mniejsze, dzięki czemu będziesz mieć też mniej rozczarowań. Nie nastawiaj się, nie oczekuj, skupiaj się na sobie i na tym, żeby nie zawodzić siebie. Inni nigdy nie są w twojej głowie i nie wiedzą, jakie masz pragnienia, potrzeby i czego od osób dookoła oczekujesz, nawet jeżeli to powiesz swoimi słowami. Zamiast wykorzystywać energię na zamartwianie się, wykorzystaj to w jakiś kreatywny sposób, żeby nie tracić tej energii. Sukces i osiągnięcie celu to nie jest najważniejsze w drodze do ich osiągnięcia. Sama droga jest świetną lekcją i przygodą. Ciesz się każdym etapem, nie dąż na siłę, żeby zrealizować swoje plany jak najszybciej. Nie poprzestawaj na określonych etapach nauki. Ucz się całe życie i poznawaj nowe zagadnienia z dziedziny, którą się interesujesz i pasjonujesz. Nigdy nie zakładaj, że się nauczysz na maksimum i już nie będzie poprzeczki do podniesienia. Nie bój się próbować nowych rzeczy. Ucz się i próbuj tego, co jest nawet trudne. Sprawdzaj swoje ograniczenia, swoje możliwości i testuj, w którym momencie czujesz, że musisz odpuścić. Gdy już dojdziesz do tych momentów, powtarzaj sobie, że to jeszcze nie jest ten czas, żeby sobie odpuszczać. Kochaj, ale też oczekuj, aby być kochany. Nie dawaj z siebie więcej niż to potrzebne, zwłaszcza wobec ludzi, którzy tego nie potrafią odwzajemniać. Podchodź do swojego życia odpowiedzialnie, ale też pozwalaj sobie czasem na trochę ryzyka, na trochę zabawy, zwłaszcza jeżeli jesteś w gronie osób, z którymi możesz pozwolić sobie na trochę luzu. Jeżeli zgadzasz się z tym, co powiedziałem w tym materiale, zapraszam Cię do sekcji komentarzy, jeżeli nie, również. No i będzie mi miło, jeżeli odwiedzisz moją stronę. Do zobaczenia.